Kilkanaście dni temu przegrany kandydat na prezydenta Rafał Trzaskowski twierdził, że on osobiście w roku 2015 wynegocjował zapis w pakcie migracyjnym, że Polska będzie mogła zwolnić się z przyjmowania migrantów, jeśli przyjmie uchodźców z Ukrainy.
Pakt migracyjny nigdy nie wejdzie w życie, bo to ja wpisałem w unijne dokumenty, że jeżeli pomożemy Ukraińcom, to nikogo nie będziemy więcej przyjmowali.
Pani, jak rozumiem, była w sztabie tego przegranego kandydata, który takie rzeczy opowiadał. To proszę powiedzieć, czy on kłamał i nie wynegocjował tego, czy też wynegocjował coś tak fantastycznego, ale wy o tym zapomnieliście, nie wpisaliście tego do waszej uchwały.
Jest pani w stanie podać dokładny przepis, o którym mówił Rafał Trzaskowski? Bardzo bym prosił o zacytowanie tego zapisu, na który powoływał się w trakcie debat prezydenckich, no chyba że kłamał po raz kolejny.
Ale panie pośle, skończyły się wybory, skończyła się kampania wyborcza, jesteśmy.
Czas weryfikacji prawdy nadszedł, tak, zgadzam się.
Ale to niech pan sobie na inną komisję idzie w sprawie weryfikacji.
A tu nie będzie pani mówiła o prawdzie?
Nie, bo mówię.
A. <laughs>
Ale nie wiem, co w tym śmiesznego. Wiem, co w tym śmiesznego.